No proszę, widzę, że Robert i Karolina przejęli się swoją rolą, bo mieszkanie wręcz lśni. Niezłe inwestycje tutaj widzę. Zmiana wystroju na plus, Jowicie na pewno się to spodoba, jak kiedyś tu wróci. Ciekawe tylko, gdzie oni wszyscy są. Hmm, mam pewien pomysł. Zrobię im niespodziankę i się schowam. Mam nadzieję, że tutaj mnie nie zobaczą. Karolinko, serduszko moje, pomóż mi, bo mam pewien problem. Poszłam do banku i chyba ich nie rozumiem do końca. Ojoj, no to mów kochana, spróbujemy jakoś załadzić twoim problemom. Wiesz, bo byłam w banku, ale oprócz pieniędzy ta pani mi dała jakąś kartkę i tam było napisane wyciąg z kota. Jaki wyciąg i dlaczego z kota? Co ja mam teraz kota znaleźć i z niego coś wyciągać?
To na wyciągać.
Chodzi o wyciąg z konta. Takie potwierdzenie?
Potwierdzenie.
Aha, ja myślałam, że z kota muszę coś wyciągać. Nie, nic nie musisz, wszystko jest okej. Hejo dziewczyny. Renia, widzę, że w kwestii twojej inteligencji niewiele się zmieniło. O Jezusie, co ty tu robisz?
Czarek, Całek, wystraszyłeś jestem zszokowana.
Jak ty się tu znalazłeś? Mnie tak, że mało się nie zesikałam. Powróciłem. Czałek, opowiadaj, co tam u was? Jak czuje się Jowitka? Jak dzieciątko? Wszystko w porządku? No i przede wszystkim powiedz, co cię tu sprowadza. Mam nadzieję, że nic złego. U nas ogólnie wszystko okej, prócz moich relacji z Malwiną. No, tłuką się jak cholera, ale ja tu wszystko trzymam na wodzy, jestem taką trochę sołtyską tego miejsca, taką dzikuską. Z Jowitą i dzieckiem wszystko w porządku, coraz bliżej rozwiązania. Jowita rzadko dzwoni, dlatego, że mówi, że za dużo przytyła i nie chce się jeszcze pokazywać. Mnie natomiast wysłała właśnie w sprawie Karoliny i Malwiny. Mam coś zrobić, by wam pomóc. Przecież nie będziecie wiecznie się na siebie gniewać. Spróbuję wam pomóc. Mam pewien pomysł. To superowo czaruś, bo inaczej one się zatłuką. Damy radę. No nie wiem, nie wiem. Oj koteczki wy moje, jakie wy jesteście kochane. Nie wiem, jakbym bez was sobie dała radę. Dziś na obiad pyszne naleśniczki. Pani Helenko, z czym pani zje naleśniczka? Z dżemem? Czy może sos na bazie maciory z obory? Postawię na tradycję, dżem wygrywa. Jakoś mi się nie widzi ta maciora. Chcesz zejść? Proszę bardzo koteńku.
Jejku, co się ze mną dzieje? Ostatnio ziemniaki, teraz naleśniki. Co ja ciągle robię nie tak? Teraz na pewno mnie wywali z pracy. No nie martw się już tak, w końcu nic złego się nie stało. Zjemy olbrzymie naleśniki, będzie jeszcze ciekawiej i weselej. Każdemu zdarzają się wpadki, nawet kilka razy pod rząd. Ojej, pani jest taka kochana, a ja nie jestem do tego przyzwyczajona. Zawsze wylatywałam z pracy po pierwszym dniu, a ja jestem już tu dużo dłużej i pani ciągle wybacza mi moje porażki. Proszę mi powiedzieć, dlaczego pani to robi? Nie wiem, czym sobie zasłużyłam. Powiem tak, wystarczyło mi, jak zareagowały na ciebie moje koty. Od początku były spokojne i odprężone. Jesteś trochę pokręcona, to fakt, ale dobry z ciebie człowiek. Ojej, jakie to miłe, dziękuję. No dziewczynki, nadszedł ten czas, by w końcu zakopać topór wojenny. Znalazłem na to bardzo prosty sposób. Potrzebne mi były jedynie dwa krzesła. Zostawimy was teraz same i będziecie tu tak długo, aż dojdzie między wami do zgody. Obiecałem Jowicie, że was pogodzę. Ona czuje się winna, bo obie was poprosiła o opiekę nad mieszkaniem i teraz ma wyrzuty sumienia, a wiecie, że dla kobiety w ciąży nie ma nic gorszego niż nerwy. Ja jestem otwarta na rozmowę, tylko niech odczepi się od Łubełta. Wtedy będzie wszystko okej. Ja też jestem otwarta na rozmowę, tylko niech ona przestanie mi wmawiać coś, czego nie ma.
No to dobrze.
Ja się boję, że nic z tego nie będzie. Coś będzie na pewno. Trzeba być dobrej myśli. Też tak uważam. Będzie okej. Chłopaki, nie denerwujcie się, dziewczyny siedzą tak dopiero od pięciu godzin. Na pewno w końcu przemówią. No dobra, ja zacznę. Nasze relacje mogłyby być dobre, gdyby nie to, że podływałaś Łubełta. Ja go kocham i na pewno go nie oddam żadnej. A ty dalej swoje. Owszem, podobał mi się, ale to było dopóki nie pojawił się Ariel. To jego kocham. No, dziewczyny, jakie wy uśmiechnięte. To mi się podoba. Po minach widzę, że doszłyście do porozumienia. Te kilka godzin w samotności dobrze wam zrobiły. To co, mogę ogłosić między wami zgodę? Myślę, że tak. W końcu szczerze porozmawiałyśmy i teraz wiemy, na czym stoimy. Dokładnie. Teraz wszystko będzie szło ku lepszemu. Czarek, dzięki. Nareszcie zapanowała w tym domu zgoda, i to dzięki tobie. Ależ nie ma za co. Najważniejsza jest rozmowa. Spokojna rozmowa może zdziałać cuda.
To prawda, sam widziałem. Jeszcze rano dziewczyny się tłukły, a teraz proszę. Super z ciebie gość. Ej, chodźcie szybko, dziewczyny znowu się biją. Ja się boję, że one sobie wydrapią oczy. Co? Ale jak to? O co poszło? Mówiły tylko, że robią to dla zasady. No nie.